Witajcie! Czy tak jak my uwielbiacie Dolny Śląsk? Jeśli tak, to zabieramy Was dziś ponownie w ten niezwykle malowniczy region Polski. Celem naszej podróży będzie Pogórze Kaczawskie, gdzie na szczycie wulkanicznego bazaltowego wzgórza znajduje się tajemniczy zamek Grodziec. Na przestrzeni wieków był on świadkiem rozlicznych wojen, przemarszów wojsk, zmian granic i wielu innych wydarzeń historycznych. Burzliwe dzieje śląskich książąt z linii Piastów przenikają się na zamku z losami pruskich i austriackich arystokratów. Domykają je tajemnicze opowieści o skarbach przechowywanych na Grodźcu przez nazistowskiego notabla. Co ciekawe, ściśle związanego z komunistycznymi generałami Związku Radzieckiego. Podczas dzisiejszej wycieczki usłyszycie mnóstwo fascynujących historii o niezwykle barwnych postaciach związanych z tą dolnośląską warownią. Zapraszamy na opowieść o Zamku Grodziec. Dziękujemy, że odwiedzacie z nami Zamek Grodziec. Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału, bo co tydzień publikujemy na nim filmy pokazujące atrakcje Polski, które warto zobaczyć. Będzie nam również bardzo miło, jeśli docenicie naszą pracę łapką w górę i komentarzem, dzięki czemu filmy będą miały szansę dotrzeć do szerszego grona odbiorców.
Historia zamku Grodziec sięga wczesnego średniowiecza, kiedy na bazaltowym wzgórzu wzniesiono należący do plemienia Bobrzan gród. Od grodu wzięła nazwę zarówno góra, jak i późniejsza osada u jej podnóża. Pierwszy raz nazwa Grodziec pojawia się w dokumentach w 1155 roku, gdy papież Hadrian IV wymienia go wśród śląskich kasztelani podległych biskupowi wrocławskiemu. Musiała być to już wtedy znacząca warownia. 20 lat później książę Bolesław Wysoki właśnie tutaj podpisał akt fundacyjny dla klasztoru w Lubiążu. Losy grodu w XIII wieku owiane są mgłą tajemnicy. Wiemy, że w pierwszej połowie stulecia rezydował tu Henryk Pobożny wraz z małżonką i dworem. W XIV wieku podupadającą warownię przejął książę Bolesław III Rozrzutny, jednak szybko sprzedał ją rycerzowi Swolo z rodu Bożywojów za jedyne 300 marek. O tym, jak bardzo podupadł dawny książęcy gród, świadczą kroniki z czasów wojen husyckich, które wspominają o rycerzach rabusiach mieszkających w jego murach. Nowy rozdział w dziejach Grodźca rozpoczął się w drugiej połowie XV wieku, gdy wykupił go książę legnicko-brzeski Fryderyk I. Władca zafascynowany przepychem cesarskiego dworu i będący pod wrażeniem podróży do Wiednia, postanowił przemienić warownię w rezydencję godną książęcego rodu. Zatrudnił trzech mistrzów murarskich z Legnicy, Wrocławia i Zgorzelca, by wznieśli potężną wieżę wzorowaną na wieży świętej Jadwigi z Legnicy. Równocześnie rozpoczęto budowę palatium. Na planie wydłużonego sześcioboku z basztami w narożach powstała reprezentacyjna część zamku. Książę Fryderyk pozostawił budowniczym szczegółowe wytyczne. Wieża miała mieć mocną konstrukcję, ganki osadzone na podobnej wysokości, cztery sklepienia i wykusze połączone kręconymi schodami z zamkiem. Taras pałacowy na piętrze zaprojektowany został jako trybuna, by widzowie mogli śledzić gry turniejowe odbywające się na dziedzińcu poniżej. Nie zapomniano o praktycznych detalach, dymnikach, murze ogniochronnym, oknach dachowych i gzymsach. Wnętrze miało pomieścić różne komnaty z szafami ściennymi i ustępami. Za tę pracę mistrzowie otrzymali wyżywienie dla siebie i swoich sług oraz 200 guldenów wypłacanych w czterech ratach. W 1488 roku zmarł Fryderyk I. Śmierć księcia wstrzymała realizację prac budowlanych, a władzę po nim przejął Fryderyk II, który później kontynuował dzieło ojca.
Za rządów Fryderyka II Grodziec stał się jedną z dominujących siedzib dworskich na Śląsku. W 1515 roku na zamku odbyło się huczne wesele. Książę Fryderyk II poślubił Elżbietę, córkę polskiego króla Kazimierza Jagiellończyka. Na uroczystość zjechało się rycerstwo z Polski, Śląska i Niemiec. Najważniejszym wydarzeniem były zawody rycerskie, podczas których Fryderyk wystąpił w specjalnie przygotowanej zbroi turniejowej. Kolejna przebudowa zakończona w 1524 roku rozpoczęła się pod okiem architekta Wendela Roskopfa. Zamek z kręconymi schodami i pięknymi sklepieniami inspirowanymi praskimi Hradczanami zyskał jeszcze więcej przepychu. Radość z nowej budowli nie trwała długo. Podczas uczty celebrującej przejście Fryderyka II na luteranizm w zamku wybuchł niszczycielski pożar. Jednak książę się nie poddał. Natychmiast rozpoczął odbudowę, a przy okazji postanowił wzmocnić obronność Grodźca. Zamek dostosowano do nowych czasów, czyli do obrony przed bronią palną i artylerią. Poszerzono fosy, wzmocniono bramę wjazdową, a od wschodu i zachodu zbudowano potężne, półokrągłe bastiony. Następca Fryderyka II, książę Fryderyk III, kochał rozrywki i życie towarzyskie, a zapisał się w historii zamku turniejem rycerskim. Opis tego wydarzenia stanowi bezcenne źródło informacji o tym, jak mogły wyglądać turnieje w późnym średniowieczu. Na Grodziec zjechało ponad 100 rycerzy ze świtą i podobna liczba dam. Wśród gości znajdowali się książęta oraz przedstawiciele najznamienitszych rodów śląskich: von Zedlitz, von Schaffgotsch, von Hochberg czy von Rochenberg. Zasady turnieju były surowe. Uczestniczyć mogli tylko ci, którzy nie sprzeniewierzyli się władzy chrześcijańskiej lub cesarstwu, nie złamali przysięgi, nie dopuścili się zdrady małżeńskiej, Nie stchórzyli w bitwie ani nie trudnili się rozbojem. Szlacheckie pochodzenie uczestników musiało zostać potwierdzone przez co najmniej czterech świadków. Kolejny właściciel, Henryk XI, prowadził tak rozrzutne życie, że szybko doprowadził zamek do ogromnego zadłużenia. Na mocy cesarskiego dekretu warownię przekazano młodszemu bratu Fryderykowi IV. Henryk jednak nie pogodził się z utratą majątku i regularnie napadał na posiadłość brata. Gdy w 1596 roku Fryderyk zmarł bezpotomnie, Grodziec przeszedł w ręce księcia brzeskiego Joachima Fryderyka. Za jego czasów zamek zasłynął głównie jako więzienie dla heretyków, a jego świetność powoli gasła. Prawdziwa katastrofa nadeszła wraz z wojną trzydziestoletnią. Grodziec stał się schronieniem dla okolicznych mieszkańców. Choć został dodatkowo umocniony, nie oparł się jednak wojskom cesarskim. Najeźdźcy ograbili warownię i spalili książęce pallatium. Podczas austriackiej okupacji zamek służył jako więzienie dla szwedzkich żołnierzy i wielu z nich zmarło w jego lochach. Pod koniec wojny twierdza została wysadzona w powietrze. Choć skala zniszczeń na szczęście nie była zbyt duża, część umocnień rozebrano. Wiele zamkowych detali zdemontowano i sprzedano na aukcjach, a sama budowla podupadła. Cień szansy na uratowanie książęcej rezydencji pojawił się podczas uroczystej wizyty w Grodźcu 15-letniego Jerzego Wilhelma. Ostatni z Piastów, niesiony rodzinnymi sentymentami, obiecał, że zamek odbuduje. Niestety umarł kilka miesięcy po tej deklaracji, a posiadłość wraz z Grodźcem trafiła pod zarząd cesarski.
Na początku XIX wieku właścicielem ruin został Henryk VI von Hochberg z Książa. Przeprowadził on pierwszą w Europie adaptację zamku na cele turystyczne. Wyrównano teren dziedzińca, zalesiono stoki, odsłonięto część murów obronnych i ustawiono kamienne stoły i ławy. W zachowanej części pałacu urządzono skromną wystawę muzealną. Natomiast na Podzamczu powstał punkt gastronomiczny i miejsca noclegowe. Kolejne dramatyczne wydarzenia rozegrały się podczas wojen napoleońskich. W 1813 roku francuscy żołnierze urządzili huczne urodziny Napoleona. Zakończyły się one pożarem wywołanym przez iluminację z pochodni. Kilka dni później pod zamkiem toczyły się zacięte walki między kozakami i wojskami pruskimi a Francuzami. Po wojnie zamek zakupił berliński finansista, jeden z najbogatszych pruskich handlowców i bankierów, Wilhelm Christian Benecke. Wyremontował on najwyższe piętro Palladium, a reprezentacyjną salę rycerską wyposażył w XVI-wieczne szwajcarskie witraże. Wzniósł także nowe kamienne schody prowadzące do kaplicy oraz powiększył park zamkowy. Prawdziwe odrodzenie zamku nastąpiło pod koniec XIX wieku, gdy nabył go Willibald Ernest Edward von Dirksen, wpływowy niemiecki dyplomata. Zakochany w Grodźcu baron zaangażował do rekonstrukcji warowni znanego architekta Bodo Ebharda. Zamek otrzymał nową, nieco bajkową formę, luźno nawiązującą do wcześniejszej historii i tradycji. Jego wnętrza wypełniono cennymi zabytkami sztuki i historyczną bronią. W 1908 roku z udziałem cesarza Wilhelma II warownię uroczyście otwarto, oddając ją w użytkowanie narodowi niemieckiemu. Odtąd często odbywały się tutaj spotkania i imprezy kulturalne. Dużą popularnością cieszyła się również zamkowa restauracja.
Ostatni dramatyczny rozdział przedwojennej historii Grodźca związany jest z synem Willibanda, Hubertem von Dirksenem. Gorliwy nazista i dyplomata cieszył się ogromnym zaufaniem Hitlera. Karierę dyplomatyczną rozpoczął po I wojnie światowej. Objął wtedy funkcję radcy w poselstwie w Warszawie. Jego kariera nabrała rozpędu w 1923 roku, kiedy został konsulem generalnym Niemiec w Wolnym Mieście Gdańsku. Natomiast 5 lat później mianowano go ambasadorem Niemiec w Moskwie. Karierę dyplomaty zakończył w 1939 roku na placówce w Londynie, gdzie pertraktował z Anglikami przed wybuchem II wojny światowej warunki ewentualnej współpracy. Na emeryturze często przebywał w Grodźcu. W końcowych miesiącach wojny pozostał na zamku ufny w dawne radzieckie kontakty. Gdy wkroczyła Armia Czerwona, sowieccy żołnierze traktowali go z respektem, zwracając się do niego panie ambasadorze. Jednak 21 lutego 1945 roku niemieccy komandosi wkroczyli na zamek. Prawdopodobnie na rozkaz Ribbentropa, który obawiał się jego kontaktów z Sowietami, wywieźli go za linię frontu. Rosjanie po tym wydarzeniu rozstrzelali część służby, a pozostałych wywieźli do obozów pracy w głąb Rosji. Dużą część wyposażenia wywieziono, a samą warownię spalono wraz z kolekcją średniowiecznej broni, mebli i obrazów. W spisie składnic dóbr kultury, który został sporządzony przez niemieckiego konserwatora zabytków Gintera Grundmanna, zamek Grodziec figuruje jako miejsce, w którym Niemcy zdeponowali zasoby bibliotek wrocławskich i berlińskich. Przechowywano tu także miejskie zbiory sztuki z Wrocławia. W 1942 roku w Palatium w sali rycerskiej złożono 250 skrzyń ze zbiorami rękopisów i starodruków z pruskiej Państwowej Biblioteki w Berlinie. Depozyt ten spłonął pomiędzy lutym a sierpniem 1945 roku podczas kwaterowania Armii Czerwonej.
Po wojnie zniszczony zamek przez lata stał opuszczony. Dopiero w 1959 roku rozpoczęto prace zabezpieczające. W latach 60. XX wieku bawiące się dzieci odkryły pod powalonymi drzewami naczynie z 490 średniowiecznymi monetami. Od lat 70. zamkiem zarządzało PTTK, a później prywatni inwestorzy. Obecnie należy do gminy Zagrodno, która stara się przywrócić mu dawną świetność. Dziś zamek Grodziec, wzniesiony z ciemnego bazaltu, zachwyca swoją gotycko-renesansową architekturą. Jest jedną z nielicznych na Dolnym Śląsku siedzib piastowskich, których układ przestrzenny przetrwał w niemal pierwotnej formie. Często gości ekipy filmowe. Kręcono tu seriale Przyłbice i Kaptury, Wiedźmin czy Korona Królów. Pozostaje jednym z najpopularniejszych punktów na szlaku zamków piastowskich, przyciągając turystów swoją bogatą historią i malowniczym położeniem. Parter i pierwsze piętro pałacu pełniły funkcje rezydencjonalne, o czym świadczą dawniej wypełnione witrażami, bogato zdobione otwory okienne. Charakterystyczną częścią warowni jest stojący w jej południowej części częściowo zachowany donżon. Ta najpotężniejsza wieża na Grodźcu miała przede wszystkim służyć obronie głównego wjazdu na zamek. Układ Zamku Wysokiego dopełniały od wschodu skromniejsze zabudowania stanowiące mieszkanie zarządcy, kuchnię i łaźnie, zamykając dziedziniec. Elementy obronne warowni uzupełniały wkomponowane w linię murów baszty oraz dwie basteje. A o tym, co można zobaczyć na zamku Grodziec oraz kiedy go zwiedzać, opowie Wam pan Zbigniew Mosoń, prezes zarządu spółki i kasztelan zamku.
Zapraszam do odwiedzenia średniowiecznego zamku o tyle w miejscu nietypowym, że zamku położonego na wzgórzu wulkanicznym, dokładnie na neku wulkanicznym w krainie wygasłych wulkanów. Jego korzenie sięgają średniowiecza. Był już wzmiankowany w 1155 roku wraz z pozostałymi kasztelami z tego regionu, czyli m.in. ze Świnami, czy Lennem, Bolesławcem, czy Strzegomiem. Jego główną zaletą jest to, że pozostał w części w stanie takim, jakim go zbudowano, a również obecny kształt zawdzięczamy dużej pracy słynnego architekta niemieckiego Bodo Ebhardta, który na początku XX wieku skutecznie zrewitalizował całość zamku. Położenie zamku wyróżnia go w okolicy, widać go z autostrady A4, tak więc łatwiej jest do nas trafić. Położony jest na wysokości 389 metrów nad poziomem morza. Dotrzeć do niego jest łatwo. Krętą drogą, co prawda wjeżdżamy na podzamcze, ale tam możemy zostawić samochód i swobodnie zwiedzać zamek. Przez turystów podkreślane jest to, że można tu swobodnie zwiedzać w godzinach pracy zamku, można wszędzie wejść i różnych rzeczy dotknąć osobiście, czując jakby specyfikę tego zamku i jego unikalność oraz nietuzinkowość, jeśli chodzi o tego typu zabytki w Polsce. Na zamku są organizowane różnego rodzaju imprezy cykliczne. Właściwie w każdy weekend dzieje się coś na zamku. Oprócz stałych wystawców, którzy prezentują swoje wyroby rękodzielnicze, czy też inne materiały pochodzące z naturalnych surowców, to możemy tu spotkać rycerzy, możemy spotkać piękne damy dworu, można spotkać Słowian, można spotkać przybyszy z każdego zakątku kraju. Szczególnie również ostatnio tłumnie odwiedzają nas turyści z zagranicy. Przy okazji innych dużych imprez w regionie również odwiedzają zamek Grodziec, dowiedziawszy się, że takie cacko, taki zabytek istnieje w regionie, do którego można zawitać w każdy dzień tygodnia w godzinach od 10 do 18.